Znajdujemy się aktualnie w okresie off-season, trenujemy dwa razy w tygodniu. Druga drużyna została połączona z pierwszą. Jest dużo młodych zawodników i skupiamy się na technice indywidualnej.
Pracujemy dużo nad aspektami technicznymi z podziałem na pozycje, gra przodem do kosza, tyłem do kosza, różne rodzaje rzutów. Przeplatamy to też zabawą, ale dbamy o to, żeby zawodnicy byli w dobrej formie.
Fajnie zobaczyć pracę starszych zawodników, ich jakieś tam rytuały i różne zachowania na treningu.
Jest to okazja do rywalizacji młodszych zawodników ze starszymi, dostęp zawodników U19 do zawodników pierwszoligowych, rywalizacja, łapanie doświadczenia, współpraca. Wszystko po to, żeby wszyscy szli do przodu. Trenujemy do plus minus do połowy czerwca.